Świt, Jagiellonia dwa, jeden jeden. Krótka wypowiedź.
Kończymy tym sparingiem, e, nawet dwoma grami kontrolnymi, wczoraj, dziś, e, ten, ten okres e, przygotowawczy. E, Dzisiaj możemy być zadowoleni też z meczu, e, z gry, z gry zespołu, zwłaszcza w fazach, e, fazach przejściowych, w, w obronie dzisiaj dobrze funkcjonowaliśmy, stworzyliśmy sobie z tego kilka e, sytuacji e, bramkowych, można tak powiedzieć. E, Udało się, udało się strzelić jedną, ale wydaje się, że, że, że tutaj dobrze dzisiaj zespół funkcjonował i, i możemy być dobrej myśli. E, wiadomo, czy, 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 czeka nas jeszcze tydzień, ale już bezpośrednio się przygotowujemy do, do przeciwnika, e, jakim jest Lechia Tomaszów tutaj za tydzień, więc e, jeszcze tydzień dobrej, dobrej, ciężkiej pracy, ale, ale myślę, że już będziemy też łapać, łapać i świeżość, i, i optymalną dyspozycję, ale wiadomo, zweryfikuje to mecz pierwszy ligowy i kolejne.
Jeżeli chodzi o wzmocnienia, to już poznaliśmy wszystkich możliwych nowych zawodników, którzy występować będą w nowym sezonie w Świcie, czy, czy jeszcze kogoś, jeszcze kogoś przez...
Okno jest otwarte tak naprawdę do, do, do końca, do końca sierpnia, więc na tą chwilę, na tą chwilę mamy tych zawodników, których chcieliśmy, no ale, ale wiadomo, że, że, że to jest jakby proces, różne rzeczy się mogą wydarzyć jeszcze, e, proces w sensie, w sensie doboru zawodników i, i kompletowania e, składu, także, także nie zamykamy się, ale, ale myślę, że na tą chwilę mamy większość zawodników, których, których chcieliśmy i, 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 i pochopnych ruchów jakichś dziwnych nie, nie, nie potrzeba, nie potrzeba robić. Nie ma wielkich takich potrzeb, które by, nie, które by były na tą chwilę.
Jeżeli chodzi o dzisiejszy mecz, no była ostro, du-, dużo ostrej gry. Zawodnicy, rozumiem, że nie narzekają na jakieś kontuzje mikro, czy też ogólnie wszyscy zawodnicy są w pełni dyspozycji.
To pewnie będzie wi- wiadomo więcej, więcej jutro, ale na tą chwilę wygląda to, to dobrze, bardzo dobrze taki, na, na takiej intensywności mecz, bo, bo tutaj tak chcieliśmy z, no tak, z takim przeciwnikiem dość mocnym zagrać na ostatni sparring, żeby być przygotowanym, bo, bo w tym roku liga na pewno będzie mocniejsza niż w zeszłym roku. Wiele zespołów się, się dość mocno wzmacnia i, i na pewno taki sparring już, już jest jakby takim bardzo dobrym przetarciem przed, przed meczem ligowym.
Czyli zapraszamy na Lechię Tomaszów Mazowiecki za tydzień.
Zapraszamy za tydzień o siedemnastej. Dzięki.
Dziękuję.